Może też przychodzi baba do lekarza, coś tam.
Jestem twarzą tej firmy, więc mamy taki promocję i ubrań, garniturów, koszul, krawatów, a także zapachu, który jest sygnowany moim nazwiskiem, który ja wymyśliłem, czyli perfumu o nazwie Wabun. No i jest to tak jak właściwie dwudrogowa promocja, czyli pod hasłem wygląda i pachnie. Jako że doszliśmy do wniosku, że każdy mężczyzna, który o siebie dba, który powinien o siebie dbać, oprócz tego, że powinien wyglądać estetycznie, ładnie, elegancko, to też powinien, dbając o siebie, ładnie pachnieć.